Widzowie, dzisiaj oglądamy animację Luigi Plays Roblox Doors. Lecimy z odcinkiem. Figir, Figir idzie. <laughs> Toad, zostaw go! Co tu się dzieje? Pistolet wyjął! Oni są nienormalni, on pistolet wyjął na niego. O, ten zły się cieszy. O, dobra. I akurat będą dwie, yy, dwa odcinki z tego, bo to trwa dziewięć minut i dwadzieścia jeden sekund, a ja mogę tylko po pięć minut, więc będą dwie serie. Trzy pokoi temu. Yy, yy, klucz jest potrzebny. O nie! Yy, nie wiem, co to jest.
I've my pants.
E, nie przeklinać tu mi. Halo.
What the hell is this?
Rush. <laughs> Jak biega.
What the f was that?
E, nie przeklinać. O, ice.
Oh, God!
Ice.
My knee!
<laughs> Co jest z nimi oczami? Patrzcie na niego.
I'm the best.
Shit, oh shit, oh shit!
Chowaj się.
Oh, hell no!
Did, uh, I, did I win?
Tak, <laughs> wygrałeś. On się pytał, czy... <laughs> Jak poleciał? O nie! O nie, do szpitala! W ogóle jutro będzie możliwy odcinek z Mario jak gra w Doorsy. No, znowu ciemno. Skicz! Mm, nie wiedziałem, czy tak to się stanie.
What?
Mm. Gdzie są drzwi? Tam było. O! O nie, są oczy!
What the hell is that? What is happening?
O, schowa się pewnie. Nie, nie schował się, dobra.
Ah! Oh, God! Oh my God!
Zgniata go!
Oh my fucking God! Somebody help! Oh God, no!
Jak on lata.
Oh,
Filipek obiadek.
oh, spaghetti. Oh.
The power of Satan, I mean Jesus.
To jest taki salat, jak sobie
Fuck this shit, I'm out.
uważaj,
Oh.
fajnie będzie się lał.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Widzowie, ja mam obiad. No exit! Jak się gapi na niego. O nie, lagi! Mm.
I don't know what this is.
Widzowie, przepraszam, ale nie mogę teraz nagrywać. Więc widzimy się w następnym odcinku. No i... No, i pa. Widzimy się w następnym odcinku. Następny odcinek będzie dzisiaj. Dobra, pa!